Lądowaniem samolotu kierował pijany główny dowódca. Tak w jednoznacznie oskarżycielskim tonie relacjonuje raport MAK-u Komsomolskaja Prawda. Główny dowódca był pijany, pilot mu się podporządkował, powtarza tezy raportu inny tytuł, Prawda. Według słów rosyjskich ekspertów cytowanych przez gazetę, głównymi winnymi tragedii są sami Polacy. Kommersant komentuje jak inne gazety. Do tragedii doszło wyłącznie z powodu nieprzygotowania polskich pilotów i presji wywieranej na nich przez zwierzchników. O samym kapitanie Protasiuku gazeta pisze, w sytuacji stresu zaczął popełniać błąd za błędem. Nie inaczej relacjonuje tezy MAK-u rosyjski portal Life News. Śmierci Kaczyńskiego winna jest ekipa.
Jak ja rozmawiałem z moimi kolegami w Moskwie, to oni mi mówili, no tutaj niczego nowego nie ma. Myśmy od miesięcy wiedzieli, że polski pilot podjął błędną decyzję, żeby lądować w potwornych warunkach na bardzo złym lotnisku i się rozbił.
Zachodnia prasa w większym stopniu skupia się na ocenie reakcji polskiej strony i na wpływie raportu na nasze dalsze relacje z Rosją. Jak zauważa Wall Street Journal, w Polsce oczekiwano, że Rosja weźmie na siebie w jakimś stopniu współodpowiedzialność. Zdaniem New York Timesa ocieplenie stosunków polsko-rosyjskich w żaden sposób nie przełożyło się na etap śledztwa.
Я же не вдавался в проблематику ТЯО.
Szef rosyjskiej dyplomacji ocenia, że spekulowanie o przyczynach katastrofy jest nieetyczne.
Так что я надеюсь, что
Mam nadzieję, że nikt nie będzie chciał zbić na tej tragedii kapitału politycznego, a ten kierunek naszych relacji, który został obrany podczas wizyty prezydenta Dmitrija Miedwiediewa w Warszawie, będzie kontynuowany.
Według belgijskiego Le Soir Polskę i Rosję czeka teraz trudna rozgrywka. Zdaniem komentatora gazety rosyjska wersja dotycząca powodów katastrofy smoleńskiej jest dla Polaków nie do zaakceptowania, a premier Donald Tusk przed wyborami nie może sobie pozwolić na wybielenie Rosjan. Agnieszka Laskowska, Wydarzenia.